Muszę uwiecznić dzisiejsze miejsce tutaj, z tego względu, że jest dwudziesty pierwszy marzec, więc jest pierwszy dzień wiosny. Wszędzie wszystko aż pięknie rośnie. Przytulina, proszę bardzo. Kaczyńce, żonkile. Ale <clears throat> sprawdźmy strumyk. To jest woda pitna, która wpływa tam sobie do rzeki. <clears throat> Sprawdźmy, jak ta woda pitna dzisiaj smakuje. Jest podobno pełna żelaza i pełna magnezu. Mm. Bardzo dobra. Więc co? Tankujemy. Robimy wieczorkiem dzisiaj z niej herbatę sypaną, która smakuje niesamowicie. Pod warunkiem, że jest właśnie ze źródlanej wody, ze źródła, nie tej ze sklepu, bo to jest, to z sklepu się nie nadaje do niczego. Więc tak to wygląda. Mlecze, pokrzywy, więc przychodzi Pascha. To nie jest pietruszka. Proszę tego nie mylić. Jak to zjesz, jesteś nieżywy. To jest tak trująca rzecz, że nie pamiętam nawet, jak to się nazywa. Ale to wszystko na dwudziestego pierwszego marca.